dwudziestego dziewiątego stycznia bieżącego roku odbyło się spotkanie z mieszkańcami ulic Sienkiewicza, Marcinkowskiego, Mickiewicza, Ogrodowa w Wolsztynie, które mają być w roku bieżącym modernizowane w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące jedenaście, czyli tak zwanego programu Schetyny. Mieszkańcy powyższych ulic mieli możliwość zadawania różnego rodzaju pytań, zgłaszania wątpliwości, również kierowania wniosków tutaj pod naszym adresem, tak aby zrealizowanie tej modernizacji z jednej strony oczywiście tutaj, że tak powiem, osiągnęło cele, które zakładamy poprzez wykonanie tego zadania, ale z drugiej strony też, żeby było zgodne z oczekiwaniami mieszkańców. Myślę, że warto tego typu spotkania organizować po to, żeby tutaj wysłuchać również z punktu widzenia mieszkańca posesji zlokalizowanych przy tych ulicach ich uwag na temat funkcjonowania komunikacji, na temat możliwości zastosowania pewnych rozwiązań i, i myślę, że, że tutaj po wysłuchaniu, po uwzględnieniu pewnych tutaj propozycji rzeczywiście tak się stanie i uzyskamy tutaj pięknie zmodernizowany fragment Wolsztyna. Ja tylko tutaj może dodam, że wartość tego zadania wynosi według naszego kosztorysu dwa miliony sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy. Planowane dofinansowanie z budżetu państwa to blisko połowa tej kwoty, czyli milion trzysta trzydzieści trzy. Dofinansowanie ze strony starostwa powiatowego wynosi dwieście tysięcy złotych. Natomiast tak jak to zwykle w życiu bywa, na pewno przy istniejącej infrastrukturze nie unikniemy pewnych prac dodatkowych związanych z napotkanymi kolizjami. I tutaj od razu mówię, poza deszczówką nie ma możliwości włączenia tego w koszt dofinansowania ze strony tego narodowego programu. Żeby informacja może już była tutaj kompletna, to powiem, że osiemnastego lutego został rozpisany przetarg na powyższą modernizację. W skład zamówienia wchodzą trzy zadania, a mianowicie przebudowa ciągu drogowego ulic Sienkiewicza, Marcinkowskiego, Mickiewicza i Ogrodowa wraz z budową kanalizacji deszczowej. Zadanie drugie pod nazwą przebudowa sieci wodociągowej oraz zadanie trzecie zaprojektowanie i wykonanie przebudowy oświetlenia ulicznego. Może tutaj już nie będę podawał dalszych szczegółów, odsyłam tutaj do wydziału, gdzie można się te, z tym zapoznać. Natomiast tylko podam, iż planowany termin zakończenia robót budowlanych to piętnastego listopad bieżącego roku, natomiast zakładany termin składania i otwarcia ofert to jedenastego, jedenastego marca roku bieżącego.
dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku został rozpisany przetarg na przebudowę drogi gruntowej wraz z budową kanału deszczowego w ulicy Słonecznej we Wroniawach. W zakres zadania wchodzi przebudowa drogi gminnej wraz z budową kanału deszczowego w drodze stanowiącej własność gminy, od, w, czyli w ulicy Słonecznej we Wroniawach. Przebudowa ta będzie miała miejsce na odcinku pięciuset pięćdziesięciu jeden metrów. Zadanie obejmuje roboty przygotowawcze, roboty ziemne, wykonanie kanalizacji deszczowej, wykonanie podbudowy, ułożenie nawierzchni z masy bitumicznej oraz usunięcie kolizji telekomunikacyjnych. Planowany termin zakończenia robót to trzydziestego czerwiec bieżącego roku. W zakładanym terminie składania ofert przetargowych wpłynęły cztery oferty i już tutaj mam informację z, bym powiedział, ostatniej z godziny, ponieważ zatwierdziłem rozstrzygnięcie tego przetargu.
Słyszał pan? Do trzydziestego czerwca będziemy mieć drogę.
Została wybrana oferta złożona przez przedsiębiorstwo Dróg i Ulic Leszno. Wartość oferty brutto sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziesięć złotych i dziewięć, dziewięć groszy. Termin zakończenia prac budowlanych, tak jak powiedziałem, trzydziestego czerwca, czyli stosunkowo, stosunkowo y, krótki. Jak Państwo zauważyliście, y, następuje pewna zmiana y, w stosunku do realizacji inwestycji w latach poprzednich, a mianowicie, jak mogę tak kolokwialnie powiedzieć, ruszyliśmy z kopyta. Nie, nie, nie czekając tutaj na wiosnę czy, czy lato, rozpisujemy przetargi na maksymalną ilość inwestycji. Nie ukrywam, że jest to rezultat czy, czy pewne planowane działanie, pewnego rodzaju taktyka. Obserwując rynek inwestycyjny w latach poprzednich, możemy stwierdzić, że jest to okres roku, w którym uruchamianych jest niewiele inwestycji. Normalna gra rynkowa powoduje to, iż w sytuacji, kiedy zleceń jest mało, a oczekujących na zlecenia firm jest dużo, możemy uzyskać pewnego rodzaju korzystniejsze oferty. I tutaj chociażby na zadaniu we Wroniawach w stosunku do planowanych kwot uzyskaliśmy mniejszą ofertę o sto tysięcy złotych. Także myślę, że tak, taka taktyka jest wskazana. Również dotyczy to innych robót budowlanych, a ponadto jest jeszcze jeden argument za jej stosowaniem, mianowicie termin realizacji tych inwestycji przypada w najkorzystniejszych porach roku. Nie w jakichś tam roztopach już pojawiających się przymrozkach, tylko wiosną, latem, kiedy rzeczywiście warunki są najlepsze i myślę, że to też się przekłada na jakość wykonanych prac.
Od drugiego lutego na wolsztyńskiej pływalni rozpoczęła się nauka pływania w ramach lekcji wychowania fizycznego. Na zajęcia uczestniczą, uczęszczają dzieci klas czwartych z terenu gminy Wolsztyn. Na wolsztyńską pływalnię dzieci wraz ze swoimi opiekunami dojeżdżają autobusami oraz busami. Głównym celem pobytu dzieci na basenie jest cotygodniowa nauka pływania prowadzona przez nauczycieli wychowania fizycznego. Kilka dni przed rozpoczęciem zajęć na pływalni nauczyciele wychowania fizycznego zostali przeszkoleni i jednocześnie otrzymali certyfikaty upoważniające do prowadzenia takich zajęć. Ja może tutaj zasygnalizuję, były pewnego rodzaju wątpliwości, czy nauczyciele mogą, czy powinni prowadzić te zajęcia. Z naszych tutaj ustaleń po sprawdzeniu oczywiście tutaj okazało się, że jak najbardziej każdy nauczyciel po ukończeniu szkoły upoważniającej do wykonywania tego zawodu jest uprawniony do prowadzenia zajęć wychowania fizycznego również na basenie, na pływalni. Wiadomo, że wuefiści kończyli studia tutaj w różnych okresach, tej pływalni w Wolsztynie nie było, nie zawsze był taki bezpośredni kontakt, dlatego postanowiliśmy przeprowadzić warsztaty przypominające pewne zasady prowadzenia tych zajęć, a jednocześnie przygotowujące do pobytu dzieci tutaj na tej pływalni, żeby po prostu ci nauczyciele też się orientowali, jak się poruszać, gdzie co jest rozmieszczone, jak funkcjonuje chociażby tutaj system obsługi informatycznej poszczególnych urządzeń. Myślę, że to się bardzo przydało, także te pierwsze zajęcia już były no, naprawdę dobrze, dobrze przygotowane i myślę, że, że będą przynosiły same wymierne efekty. W dniu drugiego lutego również został rozpisany przetarg na wykonywanie remontów cząstkowych nawierzchni bitumicznych dróg gminnych na naszym terenie. Przedmiot zamówienia obejmuje wykonanie remontów cząstkowych nawierzchni dróg bitumicznych na drogach gminnych w okresie do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. W skład tego zamówienia wchodzi między innymi naprawa nawierzchni bitumicznych w okresie pozimowym, bieżące remonty cząstkowe w okresie od pierwszego maja do trzydziestego kwietnia przyszłego roku. W zakładanym terminie wpłynęła jedna oferta, obecnie trwają prace komisji przetargowej, która dokona jej weryfikacji. czwartego lutego w Wolsztyńskim Domu Kultury odbył się konkurs Polskie Zrywy Niepodległościowe w poezji i pieśni, w którym udział wzięło trzydziestu uczestników w różnych kategoriach wiekowych. Jest to również jeden z elementów tutaj obchodzenia rocznicy Powstania Wielkopolskiego i wyzwolenia Wolsztyna. Nasz samorząd był reprezentowany między innymi przez panią Tuchocką, o ile dobrze pamiętam, na tym konkursie, za co serdecznie dziękujemy.
W dniach szóstego i siódmego lutego odbył się w Wolsztynie rajd harcerski Manewry Powstańcze, w którym uczestniczyło około stu harcerzy z terenu Wolsztyna, Wschowy, Sławy, Nowych Skalmierzyc i Kalisza.
Zapomniał? Czy nie wierzy?
Bazą manewrów była świetlica i sala gimnastyczna Szkoły Podstawowej numer jeden w Wolsztynie. Podczas rajdu harcerze uczestniczyli w rambicie powstańczym, w czasie którego drużyny popisywały się wiedzą o powstaniu wielkopolskim.
To są medialne co?
Może tutaj nie będę bardzo szczegółowo tego omawiał, jest to również na naszej stronie internetowej, ale to również wpisuje się w w obchody.
Wie pan, ja muszę dumnie z tyłu wyjść, nie? Nie przecież.
Podczas tej gry najlepiej spisał się patrol z dwudziestej trzeciej drużyny harcerskiej ze Wschowy. Drugie miejsce zajęła trzynasta drużyna Skamander z Wolsztyna, a trzecie jedenasta drużyna Płomień ze Starego Widzimia.
Mogę tak powiedzieć, nie? Można skorygować to, nie?
Wszystkie drużyny uczestniczące w rajdzie otrzymały nagrody ufundowane przez nasz samorząd oraz podręczne apteczki, które myślą, myślę, że przydadzą się w czasie innych rajdów oraz wakacji spędzonych w takim harcerskim duchu.
To nie odrębna sprawa. Wiem, wiem, wiem.
dziesiątego lutego w Urzędzie Miejskim w Wolsztynie odbyło się podsumowanie gminnych obchodów dziewięćdziesiątej rocznicy Powstania Wielkopolskiego na terenie miasta i gminy. Podczas tego spotkania miałem okazję podziękować tutaj wraz z panem prezesem Oddziału Wolsztyńskiego Towarzystwa, panem Zbigniewem Kowalewiczem, wszystkim osobom zaangażowanym w przygotowanie do obchodów dziewięćdziesiątej rocznicy wyzwolenia Wolsztyna. Oprócz dyplomów tutaj członkowie komitetu, czyli te osoby, które najbardziej się napracowały, otrzymały upominki w postaci chociażby książek o powstaniu i takich, jak tutaj widzimy, stylowych czapek powstańczych, które będą, myślę, dla wszystkich taką sentymentalną pamiątką z przeżywania tutaj tej rocznicy. Tak na marginesie powiem, że obchody tutaj w Wolsztynie należy ocenić bardzo pozytywnie i nie jest to, broń Boże, chwalenie się. Natomiast mówię to jako efekt ocen ze strony tutaj władz wielkopolskich, zarówno władz samorządowych, państwowych, ale również różnego rodzaju towarzysze, stowarzyszeń związanych właśnie tutaj z czczeniem pamięci Powstania Wielkopolskiego. Naprawdę jesteśmy wysoko uplasowani na mapie Wielkopolski za to, co zostało tutaj zrobione, pokazane, przypomniane. Dodam może tak na, na, na marginesie tylko, że z panem Zbigniewem Kowalewiczem będę miał przyjemność w najbliższą sobotę uczestniczyć w podsumowaniu wielkopolskich obchodów i zaproszenie na to podsumowanie jest też swego rodzaju dostrzeżeniem tego Wolsztyna z tym naszym zakresem tutaj działań w tym temacie.
jedenastego lutego bieżącego roku minął termin składania ofert na rozbudowę budynku Urzędu Miejskiego w Wolsztynie. Przedmiotem zamówienia jest rozbudowa budynku ratusza oraz zaprojektowanie i wykonanie instalacji klimatyzacji w istniejącej i projektowanej części budynku. W planowanym terminie zostały złożone trzy oferty. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że podjąłem decyzję o unieważnieniu tego przetargu, dlatego że żadna z trzech złożonych ofert nie mieściła się w kwocie, którą żeśmy przeznaczyli na ten cel. Ale żeby tutaj może uprzedzić pytania, podjąłem też decyzję, że wyłączamy z zakresu zadania, które chcemy w kolejnym przetargu ogłosić, klimatyzację. Idzie kryzys, myślę, że z pewnych rzeczy trzeba rezygnować. Myślę, że nic się nie stanie, jeżeli na tego typu rozwiązania poczekamy jeszcze lat kilka.
Słusznie.
Myślę, że one mogą być wykonane bez, bez, bez naruszenia tego, co zostanie zbudowane, bo chcemy przygotować odpowiednie kanały, a na pewno w wyniku zrezygnowania z tego elementu wartość tego zadania zdecydowanie spadnie.
Tak. To są duże koszty, nie? Oczywiście, że nie. Do tej pory przeżyli wszyscy pracownicy, także.
Jestem przekonany, że zmieścimy się spokojnie w tej kwocie, którą żeśmy na ten cel przeznaczyli. trzynastego lutego bieżącego roku odbyła się edukacyjna gra miejska Tropem Powstańców Wielkopolskich zorganizowana przez I P N w Poznaniu pod moim patronatem. Tutaj I P N zaproponował, żeby tak to się odbyło. W przedsięwzięciu udział wzięli uczniowie ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych reprezentujących Wolsztyn, Świętno, Stary Widzim oraz Roztarzewo. Uczestnikami oraz współprowadzącymi grę byli również harcerze z wolsztyńskiej drużyny wędrowniczej. Może też tutaj skrócę tą informację. Celem tej akcji było też, że tak powiem, zweryfikowanie wiedzy uczniów tych szkół oraz drużyn harcerskich o powstaniu. Myślę, że odbyła się ona tutaj w takiej, w takiej, w takiej traperskiej atmosferze. Myślę, że tutaj wszyscy uczestnicy byli zadowoleni. Wszystkim zaserwowaliśmy taki posiłek regeneracyjny, bo trwało to kilka godzin w miejscowym liceum. Natomiast I P N dla każdego uczestnika przygotował naprawdę ładny komplet materiałów informacyjnych o powstaniu, także myślę, że to też w jakiś sposób przyczyni się do upowszechnienia wiedzy o tym wydarzeniu i również w te materiały dos-, zostały wyposażone poszczególne szkoły, z których startowały, startowały drużyny. Tak na marginesie powiem, że w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy od I P N-u takie bardzo ciepłe podziękowanie za udział w tej akcji i stworzenie warunków do jej przeprowadzenia. Kolejna, kolejna informacja, myślę również ważna, to korzystanie z różnego rodzaju miękkich projektów. Takim projektem jest Program operacyjny Kapitan, Kapitał Ludzki. I tutaj w ramach tego programu wspólnie z Ochotniczymi Strażami Pożarnymi realizujemy program, który umożliwia uzyskanie uprawnień kierowcy kategorii na te samochody ciężarowe, czyli kategorii C dla osób bezrobotnych z naszego terenu. To jest ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, osoby, które znajdują się na liście bezrobotnych i mają gdzieś tam w perspektywie szansę na zatrudnienie, oczywiście gdzie wymogiem jest uzyskanie tej kategorii prawa jazdy, no mogą znaleźć tą pracę. Natomiast z punktu widzenia już tutaj strażackiego powiem, że brakuje nam kierowców w poszczególnych miejscowościach, który na, którzy na wypadek pożaru czy innego zagrożenia mogą wsiąść za kierownicę samochodu strażackiego i pojechać do akcji. Dzięki między innymi temu programowi, który jest całkowicie finansowany z tego funduszu, myślę, że zyskamy kolejnych tutaj kandydatów na tych kierowców, co myślę w sposób bezpośredni przełoży się na poprawę tutaj stanu ochrony przeciwpożarowej. dwunastego lutego odbyła się uroczystość wręczenia nagród za promowanie i wkład w rozwój miasta i gminy Wolsztyn. W roku bieżącym te nagrody otrzymały takie firmy jak firma Izoben, Agrofirma Spółdzielcza Broniawy, firma handlowo-usługowa Carson, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska, Spółdzielnia Inwalidów Powstaniec Skarbicka, pani Natalia Rybarczyk w kategorii sportu, konkretnie w taekwondo, pensjonat Siodło, firma Womasz Skarbicka, Szkoła Muzyczna Yamaha oraz Zakład Budowlany pani Janiny Zakrzewskiej-Pieślak. Jak co roku poprzez te nagrody staramy się dostrzec i choć w tak skromny sposób podziękować osobom, firmom, instytucjom za promowanie, za rozwój firm, za tworzenie miejsc pracy, a tym samym wkład w rozwój miasta i gminy Wolsztyn. Tutaj też na marginesie powiem, że miałem niezwykłą taką przyjemność odebrać w imieniu naszego samorządu najwyższe odznaczenie wielkopolskiego rzemiosła, a mianowicie ten kordzik, który tutaj widzimy, widzimy, widzimy na fotografii. Ja myślę, że to jest też swego rodzaju ocena współpracy naszego samorządu z rzemiosłem, które ma wyjątkowe tutaj tradycje i miejsce na, na wolsztyńskiej scenie gospodarczej i bardzo się cieszę, że, że tak rzemieślnicy tutaj do oceny naszego samorządu podchodzą i mam nadzieję, że ta współpraca, zwłaszcza w obliczu tego kryzysu, który gdzieś się tutaj pojawia, powinna być kontynuowana, wręcz nawet rozwijana.
Burmistrz chyba tego szczele to nie bardzo
Zarząd Główny Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego też przyznał medale tutaj panu staroście i mojej osobie za współpracę i działania na rzecz tworzenia warunków do rekreacji i turystyki. I tutaj tak na marginesie może powiem, że prezes tego towarzystwa, pan Lech Drożdżyński, prezes krajowy dodam, zaproponował rozważenie reaktywowania oddziału P T T K na naszym terenie. Myślę, że, że ta działalność wpisuje się w charakter i działania naszej gminy i być może znajdą się tutaj ochotnicy i sympatycy tego ruchu. Ja ze swojej strony deklaruję zorganizowanie takiego spotkania z udziałem pana prezesa i myślę, że być może urodzi się taka inicjatywa, żeby, żeby taki oddział P T T K na naszym terenie zafunkcjonował.
Mamy jedno chętne. Barbara już chce.
Gmina Wolsztyn zajęła pierwsze miejsce w konkursie dwutygodnika Powiaty Gminy Promocyjna Gmina. Również tutaj puchar i dyplom został wręczony w czasie tej uroczystości mnie i panu przewodniczącemu i również chciałbym w tym miejscu podziękować panu Gwardzikowi, który od lat organizuje ten konkurs i o ile sobie przypominam, od lat znajdujemy się tutaj na czołowym miejscu w tym rankingu.
Tak, koniecznie. Czołówce. No, dobrze, dobrze pasuje.
trzynastego lutego dwa tysiące dziewiątego roku w Szkole Podstawowej w Chorzeminie odbył się konkurs wiedzy o Wolsztynie i Powstaniu Wielkopolskim.
To jest podpowiadające, nie?
W konkursie uczestniczyły pięcioosobowe zespoły ze szkół podstawowych z terenu gminy Wolsztyn. Dzieci rozwiązywały między innymi krzyżówki o tematyce powstańczej, malowały widokówki, odpowiadały na pytania oraz wykonywały piosenki patriotyczne.
Musi pani podpowiedzieć koledze Antoniemu, żeby wspierał durzeczny. Jak duszę komisję rewizjną.
Również wszystkim tym dzieciom, zgodnie tutaj z ustaleniami, przygotowaliśmy, myślę, ciekawe nagrody i upominki. czternaście drużyn juniorów z Wielkopolskich rozegrały w okresie od trzydziestego pierwszego stycznia do pierwszego lutego zawody szachowe. Turniej odbył się w motelu Montana w Karpicku na dystansie siedmiu rund systemem szwajcarskim. Organizatorem imprezy byli pan Edward Anglart i pan Krzysztof Piasek. Natomiast ja miałem przyjemność sprawować patronat honorowy nad tą imprezą, natomiast patronat medialny został powierzony Głosowi Wolsztyńskiemu. Zawodnicy walczyli o awans do Ligi Wielkopolskiej oraz o puchary i medale. Tutaj tak na marginesie powiem, że szachy są naprawdę silną stroną Wolsztyna i również warto o tym pamiętać przy różnego rodzaju konkursach związanych ze wspieraniem różnego rodzaju dziedzin yy, uprawiania yy, sportu, bo to jest też jakaś dyscyplina sportowa.
Mhm, mhm, mhm. Ale mamy sukcesy w tym, nie? W szachach. Mhm. Że jest dobry. Ma czas. Przede wszystkim ma czas.
Gmina Wolsztyn zajęła dziesiąte miejsce w kategorii od piętnastu do czterdziestu pięciu tysięcy mieszkańców w czternastym sportowym turnieju miast i gmin organizowanym pod patronatem Marka Woźniaka, marszałka województwa wielkopolskiego. Na to składa się tutaj bardzo wiele elementów, ale myślę, że to też jest swego rodzaju ocena naszego podejścia do y, znaczenia sportu w funkcjonowaniu gminy, również podejścia w finansowaniu tego sportu. Myślę, że to jest bardzo dobra, bardzo dobra lokata. siedemnastego lutego o godzinie dwudziestej trzeciej dziesięć na antenie Telewizji Polskiej programu pierwszego można było zobaczyć film Zapomniane Powstanie tysiąc dziewięćset osiemnaście. Reżyseria Krzysztofa Magowskiego. Film ten był realizowany na zlecenie Telewizji Polskiej, między innymi na terenie naszej gminy. Tutaj zdjęcia były kręcone na terenie skansenu, na terenie parowozowni, również był zdobywany ratusz. Myślę, że jest to również swego rodzaju promocja naszego miasta. Tutaj bardzo zaangażowany w pomoc scenarzystom, operatorom był zaangażowany Wolsztyński Dom Kultury, któremu również w tym miejscu pragnę bardzo serdecznie za ten udział podziękować.
Dlaczego tak późno? I dlaczego nie wszyscy wiedzieliśmy o tym? Ja nie wiedziałem.
Natomiast jakbyśmy się tak przyjrzeli aktorom biorącym udział w tym filmie, to myślę, że rozpoznamy bardzo wiele wolsztyńskich twarzy.
Czyli mamy pamiątkę.
osiemnastego, no to już mówiłem, sobie może przeskoczymy. Już kończę, proszę jeszcze o chwileczkę uwagi. dwudziestego trzeciego lutego została podpisana umowa na budowę szkoły podstawowej w Karpicku.
Czy jest następny też Nagrywa
Wartość podpisanej umowy to brutto milion dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Tak jak tutaj uprzedzałem wcześniej i, i potwierdzam to, szkoła będzie wybudowana w tym roku, tak aby rozpoczęcie roku szkolnego dla dzieci z Karpicka i obwodu szkolnego tej szkoły rozpoczęło się pierwszego września bieżącego roku.
Mam sobie pisać. Mam sobie już pisać materiał.
Tu szczególnie podkreślam tą informację dla pana sołtysa Stachury, który tutaj, że tak powiem, miał pewnego rodzaju wątpliwości, czy ten termin jest możliwy do zrealizowania. Natomiast tak na, na swego rodzaju marginesie powiem, że na ostatniej sesji prosiłem Państwa również o zachęcenie tutaj firm budowlanych do składania ofert. No, z pewnego rodzaju żalem muszę powiedzieć, że wpłynęły na ten przetarg trzy oferty, wszystkie spoza terenu gminy Wolsztyn. Wybrana została najniższa oferta firmy, która budowała salę sportową we Wroniawach. Także myślę, że również sprawdzone i, i, i wszystko, wszystko będzie zrealizowane zgodnie z planem.
W dniach dwudziestego szóstego oraz dwudziestego siódmego lutego odbyły się pierwsze, pierwsze wolsztyńskie zawody w pływaniu szkół podstawowych oraz szkół gimnazjalnych na obiekcie basenowym.
Ładna salka, mała, ale ładna. No tak. No dobrze, drugi największym, ale to nie jego wina, nie?
I tutaj oczywiście gratulując uzyskanych lokat, chcę powiedzieć, że te dzieci, które gdzieś wcześniej jeździły na te pływalnie, rzeczywiście potwierdziły to, uzyskując określone wyniki. Świadczy to o tym, że na pewno taki obiekt jest potrzebny i systematyczne korzystanie z tej pływalni naprawdę te umiejętności podnosi, co na pewno ma bardzo korzystny wpływ na zdrowie, szczególnie młodych ludzi, ale również myślę, że wpływa na pewnego rodzaju bezpieczeństwo. Wiadomo, że w czasie wakacji szczególnie znajdujemy się w różnych sytuacjach nad wodami i ta umiejętność pływania no, niekiedy decyduje o, o życiu, o bezpieczeństwie nie tylko własnym, ale również współtowarzyszy.
Oczywiście. Na kanałach. Myśmy się nauczyli pływać na kanale.
Przy tej okazji chcę powiedzieć, że frekwencja na pływalni nabiera tempa. Praktycznie z tygodnia na tydzień notujemy tutaj więcej osób korzystających. Ja tutaj powiedziałem, że została uruchomiona nauka w ramach W F u dla czwartych klas, ale oprócz tego zafunkcjonowały dwie szkoły pływania poza tym programem. Jedna jest realizowana przez naszą pływalnię, przez pracowników i instruktorów zatrudnionych, a oprócz tego została zawarta umowa z prywatną szkołą nauki pływania, która do tej pory tutaj funkcjonowała, o ile się dobrze orientuję, w szkole numer cztery na tym mniejszym basenie. I nie ukrywam, że oprócz takich walorów finansowych wynikających z tego porozumienia, mamy również określoną frekwencję, bo każdy korzystający z tej szkoły wiadomo, że musi wejść na pływalnię, musi wykupić ten bilet. I powiem szczerze, ja jestem optymistą, zresztą tutaj mamy zaplanowane porozumienia z sąsiednimi gminami. W marcu ruszy program ministerialny zajęć pozalekcyjnych, także myślę, że tutaj obiekt będzie w coraz większym zakresie, a może nawet w pełni wykorzystany.
To było potrzebne.
To tyle może tytułem tych wydarzeń, które miały miejsce w minionym okresie. Dziękuję bardzo za uwagę.